Wrogi czołg.
Otwórz.
Eee, Respimy Hotel pięć. Medyka. Hotel pięć, idziemy south.
Hotel pięć.
Man, this is not my fucking day for P R.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć sekund, bo switchowałem team.
trzydzieści sześć sekund.
Nie wychylajcie się na ista, bo jest czołg na
Czołg jest po drugiej stronie.
E, Namer na iście jest.
moście. Do southa mogą być kontakty, uważajcie.
Na górze.
Zajebisty Nexus ustawiony, Jezusia, kocham.
Namer na iście jest na górze, uważajcie.
Goose Green Inf? Co? Ale fajnie.
Czy Inflay to nie była kurwa noc?
Chyba było.
Ja pierdolę.
I gates now, man.
Oh, we have uh, somebody close.
O matko.
No, namerary.
Namer, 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 wali z góry, Hałkapi. To jest namer.
Ale się nafragował.
Wszystkich was wyjebał.
Ale, ale skill issue.
Dzięki, ale kurwa, mówiłem przecież.
Mówiłeś, mówiłeś, nie wiem, jestem jakiś niedzisiejszy.
Eee,
No z drugiej strony rzeki też stoi coś.
Czołg.
Czołg.
A że z District Hilla wali z góry.
Jesteśmy pięknym Oreo.
Tak.
Cześć!
Smoke where?
Hej.
Identyfikuję się jako herbatnik i co teraz?
Zamoczę cię w mleku i wpierdolę.
O kurwa!
On się identyfikuje jako herbatka i no co teraz?
No dobra, to ja uciekam stąd, bo coś czuję, że źle skończę.
Czyli- W takim razie suchara zamoczymy w Atilnanie.
Czekaj, coś, nie, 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 nie.
Cio, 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 mordę. Ogar.
Och, kurwa.
W kornerze jest nasz, jeden.
Cicho, cicho.
No i masz wrogowie.
Mm.
To jest nasz. Tam był. Kurwa, wróg teraz wybiegł stamtąd.
Nikogo już nie ma tam z naszych, jak są to wrogowie.
Nie. Dostał, dostał, jeden minus, jeden minus.
To jest tak.
Wróg. Kurwa,
Halo, to nasz czy nie nasz?
Nasz, nasz, nasz.
Po prawej jest gdzieś.
Ciąg, ciągniesz mnie, ciągniesz mnie.
Dobrze, dobrze, system wyciągnąć.
Za mostem jest, po pra- za mostem jest od razu koleś, Dża- e, Izmasz leży za mostem po prawej stronie koleś.
Minus.
Ja pierdolę, nie wiem, od czego ja dostałem.
A jeszcze ten srany namer tutaj.
Kurwa, nie wiem.
Dobra, ja się nie respię, bo nie chcę mieć.
Ja też mam w dupie to. Czekamy do końca.
To już jest koniec, powiadacie?
Nie ma już nic.
No faktycznie już nic nie ma.
Drugi gracz.
It's so over. Ale tym razem i tak wygramy.
Yo, medic, I'm wounded.
Eee, Okej, ja wezmę.
Dobrze, dobrze.
Nie podnosi cię, mówisz, Izmasz?
Nie.
Nie możesz podnieść jak chcesz.
You're good to go. Ja podniosę co najwyżej moje Oreo.
Jestem na iście.
Oreo, markuj się.
Na iście jestem.
Tam na, ulicy?
N- North od ronda.
Dobra, widzę.
No pojebało, pojebało go, ale idę po niego.
Tak, to dobra. No ja też się dobra. E, backpack podniesie czy nie?
Mm. A Namer pojechał?
Nie mam pojęcia.
Ciebie pojebało, że ty zginąłeś, a mnie pojebało, że po ciebie przyszedłem.
Nie podnoś.
Chodź, herbatniczku, nie pierdol.
Ja ci dałem Oreo.
Nadal jest Namer, na wali.
Co, co wygrało?
Gun Green.
Plus green.
No nie pierdolcie nawet.
Inf.
No, przecież skóra zajebista mapa to jest, nie
I to będzie chyba w nocy.
Zrobimy moździerze.
Chyba...
Zrobimy moździerze.
Chociaż kurczę, w sumie nie wiem, czy Inf był w nocy. Falklandy Infy to był w nocy, a Goose Green nie jestem pewny.
No w sumie moździerze można zrobić.
Pierdolę, czołg se jebnął, taką se strzelił.
Łatwiutko, lamusie.
Jesteś cały jak mój herbatnik, kiedy wpada do...
I masz i skanera ratują honor jako tako.
Oreo.
Ale to i tak za mało.
O Boże, właśnie wyjebałem trzy osoby w tym kornerze. Z R P G. O, ale wbiegli. Jak te ziomki, kurwa, do kosza.
Shit. <laughs> Dobra, to ja tam zraszuję, jeżeli znajdę jakąś drogę. Tylko.
Corner?
Tak.
To nie, trzeba drogą, też mogę z tobą zraszować.
Ale to poczekajmy, jeszcze z dziesięć, z dziesięć ticketów poczekajmy, co?
E, czołg wali przez most.
Dobra.
Czołg wali przez most. Nie idźcie.
Dobrze, zginiemy próbując.
Nie, damy radę, przebiegniemy.
Ja zdechłem tutaj na rogu dosłownie.
Koniecznie ten numer wali jeszcze.
Namer też tam jest. Się nie ruszyło w ogóle.
O nie, wali, dobra, nie przebiegniemy.
A jak do Easta przyjdziemy?
Nie ma znaczenia, z Easter Hilla wali.
Eee, zmniejszy się kąt. Może wtedy nie będzie miał kąta, w ogóle nie będzie miał widoku.
Ja próbuję. Prób- o, tu są kraty na mnie, jak chcesz. Amunicyjne.
Idę. No nie, to nie chcę.
Na czwórce. Ale to jest łatwe przejście. To jest bardzo łatwe przejście.
Dobra, idę, idę. O kurwa, nie, on będzie miał kąt.
Ja próbuję i tak, bo dwadzieścia pięć ticketów to w sumie co szkodzi.
Yeah, I see. I'm loading the R P G.
I tak to przegramy ostro, więc...
Okay, wait. Loading.
Powiem ci, że wróg mnie nie, nie zabił, ale za to moja erka postrzeliła.
Alright, we can die. Yeah, we can die together.
I się wykrwawię zaraz jeszcze.
Okay. O fuck!
Zdech.
To jest bardzo zretardzone, jak moja erka mnie prawie zabiła.
Hmm, dwieście ticketów przegramy, tak obstałem.
No, spokojnie.
Kurwa.
Oh wait,
Ja obstawiam bardziej sto pięćdziesiąt.
Synchro Shota z Brothers Company.
Thank you, medic.
Idiota się wystawił na tą peckę całym ciałem, nie?
No bo on jest idiotą.
Hey, is the clear?
On może jest weteranem i dowodzi trochę oddziałami, ale jest idiotą.
On służył w armii, tak?
Thank you, medic.
Nie, weteranem Pyry w sensie miałem na myśli.
A.
Ah, you're welcome, brother.
Jakim weteranem Pyry?
Przecież on gra już... Nie wiem czy dziesięć lat, ale... Chyba coś z sześć, osiem?
Słuchaj, czemu w P C są dwa mapy oparte na Bejrucie?
Co?
Czemu w P C są dwie mapy oparte na Bejrucie?
Nie wiem, spytaj maperów, którzy je tworzyli. Chodzi ci o Beirut i Operation Marlin, tak?
Dokładnie tak.
Z tym, że Operation Marlin faktycznie przypomina Beirut, jak sobie to spojrzysz z mapy, a Beirut nie przypomina w ogóle Bejrutu. To jest ironiczne, to jest bardzo ironiczne.
To
Ironiczne są twoje statystyki.
A nie wiem, czy w moje statystyki w ogóle się jakoś poruszyły.
If we capped it much earlier, we should have.
Nie, no,
Patrick! Patrick, do you hear me? It's Drudru!
Drudru.
Drudru!
Patrick!
Patrick!
<laughs> Hello, Patrick!
Hello, Drudru!
Drudru.
Suka balya! Shut your fucking mouth, Russian bitch.
Oh.
Let's go, I D
Hey, look, guys, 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 I'm number one.
Number twelve. Look,
Number one, I just died. I'm number one and I died.
Hey, Company. yeah.
Patrick, You're the best number four.
Wait, you didn't kill anyone. Yeah, but so you did something.
twelve, <laughs> twelve.
I am seven, guys.
Thank you, Patrick. Thank you.
Have fun, guys.
I'm pregnant, guys.
G G's, boys.
G G, guys.
Holy shit, Jack Black is in the enemy team.
I'm pregnant.
Easy win.
Easy game,
I D F wins again.
I get touched by my uncle sometimes.
What?
Hey, same.
Whoa. Whoa.
What? A jednak noc.
Jak Do tego Nie wiem.
A jednak noc.